Kolejne ćwiczenie, siadamy w siadzie prostym, plecy wyprostowane. Do tego ćwiczenia niezbędny jest nam wałek, albo jeśli nie macie takiego w domu, to zwincie sobie gruby koc. Z siadu prostego przechodzimy do ugięcia naszych kolan i złączenia podeszw stóp. I teraz to od Was zależy, gdzie te stopy się znajdą. Czy będą one troszkę bardziej do przodu, czy jeśli dacie radę troszkę bliżej Was. Teraz wałek, w moim przypadku, w Waszym może być to koc, ląduje sobie na złączonych podeszwach. Głowę odkładamy na wałek, a dłonie spoczywają albo splecione pod, y, czołem, albo spoczywają luźno, e, wzdłuż wałka. Pamiętajcie, że cały czas staracie się dociskać aktywnie pośladki do maty. W takim ustawieniu, y, postarajcie się wytrwać około dziesięć sekund, y, i następnie będziecie czuć rozciągnięcie dosyć intensywne w okolicy Waszych pachwin. Może też dołączyć się, e, uczucie rozciągnięcia w odcinku lędźwiowym.